No cóż, kochani, jest pięknie. Witaj Wisło. Dwie kukurydze, kilka pinek, dwa białe na końcu. 3, 2, 1. Siup. Jesienna, wiślana kuchnia polowa. I będzie... Ła. Będzie ryba. Jest, siedzi sandaż. Zmarznięta, ale jaka uśmiechnięta. Ale ja, kochani, chciałem nagrywać zakończenie. Co to jest? Jaź. Kolejny jaź. Siemanko, kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Tomczyk Wędkuje. Mamy 28 października, jadę z moją żoną Justyną nad Wisłę. Kierujemy się do miejscowości Łęka. Dojedzie do nas też Dareczek, także ekipa będzie w komplecie, ta podstawowa, można powiedzieć, ekipa. I cóż, widzimy się, kochani, nad wodą. Ryby, ryby, ryby. No i co, moi drodzy, dojeżdżamy po godzinnej jeździe do miejscowości Łęka. Za nami jakieś jest, że tak powiem, 10 minut wstecz Dareczek, który dojedzie. No i cóż, widzimy się na miejscówce, jesteśmy troszeczkę wcześniej. Moja żona dzisiaj nie mogła akurat spać, ale jest to, myślę, że dobry prognostyk, bo kto rano wstaje, temu, wiecie, Pan Bóg daje. No i może nam się uda dzisiaj złowić trochę rybek. Byliśmy to w sumie, ja byłem z Darkiem dokładnie rok temu, 24 października. Wtedy udało mi się złowić trzy ładne karpie. No zobaczymy, jak rok później w tym samym miejscu praktycznie w tą samą piękną jesień. Do zobaczenia na miejscu.
Zobaczcie, moi drodzy, my powolutku się rozstawiamy. Za chwilę przyjedzie Dareczek. No cóż, kochani, jest pięknie. Witaj Wisło. Jesień, czyli połączenie na Łęce plaży z pięknymi liśćmi. Justynka za chwilę będzie spławikować. A ja, jak widzicie, plan jest taki jak zawsze. Tu dwa federki. Może na karpia, może na jakiegoś leszcza. I jedna wędka na sandacza, czyli naszego smoka wiślanego. No cóż, kochani, ja się rozstawiam, robię zanętę. Zobaczcie, pozmieniało się troszeczkę na Łęce. Wiatr wieje dosyć mocny, także jak będziemy już zarzucać, będziemy coś się działo, przyjedzie Dareczek. Widzimy się ponownie. Trzymajcie, kochani, kciuki. Jedzie, moi drodzy, i Papa Smerf, El Directore. Ja, jak widzicie, jeden federek już zarzucony. No za chwilę będę robił drugi, bo tu mi się szytówka na Lambercie feder podczas transportu złamała. Na gołębiu co najmniej dwa samochody. Też trzeci też widziałem tam w głębi. No cóż, o, Dareczek już tutaj klasycznie wykrętka. I niedługo się z nim widzimy. Rozkładamy się, Justynka tam sobie spławikuje. No zobaczymy. Troszeczkę wieje, no ale cóż. Dobry, buenos dias, cześć.
Cześć. Gdzie ja tu mogę stanąć?
A gdzie chcesz? Co?
Jeszcze trochę mogę?
No, dojeżdżaj, dojeżdżaj. A już łowi, już łowi, człowieku, no. Spać nie mogła. Ja wiesz, ja na tym, u siebie na telefonach mieliśmy automatycznie przestawione. A na piekarniku zobaczyła, że już jest piąta i wstała i wstała, mówię, kobito, czwarta jest, mówię. <laughs> No tak bywa, kochanie, jak jednak u żony ten zapał pod koniec roku jest większy niż u mnie. Ale co cieszy, no. Darek sam powiedział, że zazdrości. I wy, myślę, też zazdrościcie, bo która kobieta by was wyciągała na ryby, moi drodzy. I to jeszcze tak rano. No nie chciało mi się dzisiaj bardzo wstać, ale cóż. No trzeba to trzeba, kochani. Trzeba. Ryby nie wybaczą. Szybka, moi kochani, zmiana z Lamberty na Sikatę Feder kołowrotka razem z całym zestawem. Zobaczcie. Tak, dwie kukurydze, kilka pinek, dwa białe na końcu. No i takim to oto sposobem będziemy próbować złapać tutaj na przykład może, bo się pomyliłem, nie ta wędka, na przykład karpia, może leszcza. No zobaczymy, jak ryba będzie żerować. O, tu mi się włączył wolny bieg. Dareczek zajmuje tam prawą stronę koło Justynki. I tam będzie sobie wędkował, my tutaj centralnie. No cóż, kochani, zobaczymy, co przyniesie nam dzisiejszy dzień, bo będziemy łowić do zmroku. No to co, kochani? 3, 2, 1. Siup.
Troszeczkę rzucone dalej na wprost, żeby ona sobie naturalnie spłynie. O, wbijemy sobie bliżej podpóreczki, bo raz, że będzie lepiej widać brania na kamerze, a dwa, że dzisiaj też będziemy prowadzić live'a na TikToku. Naciągniemy. Za chwilę wyciągnę flagę. No i tyle, moi drodzy. Pozostaje nam tylko czekać. Pokażę wam, moi drodzy, tutaj jak już mamy rybkę mrożoną, uklejkę, która była złapana, to ona ma wychodzić tak, czyli przez dzióbek tutaj, przez ten grzbiet, że tak powiem, i wychodzić mniej więcej na środku ogonka. No i teraz przejdziemy, pokażę wam, tu mamy taki zatrzask, bierzemy gotowy przypon, ja sobie przyponę, zobaczcie, tak fajnie porobiłem na deseczce dębowej i nic innego nie robimy jak teraz, kochani, łapiemy sobie naszą pętelkę, tutaj zamykamy to i o, przeciągamy i w taki sposób jeszcze ten haczyk musi wejść dokładnie w dzióbek. Naciągamy troszkę. On może, załóżmy, o, wejść tak. I takiego trupka, nawet zobaczcie, o, tak jak teraz zamaskowany jest. O, coś takiego. Zakładamy, rzucamy, no i czekamy na jakiegoś drapieżnika, kochani. Pod tego sandacza ciepiemy. Siup. O, coś takiego. Dzwoneczek. I czekamy. Darek tam, jak widzicie, coś szponci, a ja po raz kolejny zarzucam. Chyba będzie coś donęcał. Justynka troszeczkę zrezygnowana, bo na razie nic nie bierze na spławik, ale kochanie, taka pora roku, że na spławiczek już troszeczkę ciężej. O, ja tutaj bliżej rzucę, bo uciąg jest duży. No i cóż, i czekamy. Tutaj w miarę dobrze stoi. No zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczcie, moi drodzy, jesienna, wiślana kuchnia polowa, kanapeczki z mielonką, do tego herbatka. Jeszcze jakby, kochani, ryby brały, to byśmy mieli pełnię szczęścia. Ale i tak jest super. Dziękuję. O, mamy branie, kochani. I zobaczcie, to co wam powiedziałem przed chwilą, podbierak. Wyjdzie słoneczko i będzie... Ła, będzie ryba. Zaraz zobaczymy, co za ryba.
Pomału, pomału, ja tam dojdę.
Dobra.
Kleń albo... O. Ładny kleń.
Ładny klenik. Super. Także kochani, piątka. Dzięki za podebranie.
Proszę bardzo.
Zobaczcie, taka rybka. Klenik albo, poczekaj, jak ja teraz wejdę tu na górę, albo to jest, słuchaj, nie, jaź. Kleń ma bardziej,
Kleń ma czerwone płetwy, jaź ma brązowe.
tak mówisz? Zaraz zobaczymy. Ojejku, najpierw to ja muszę wrócić, słuchajcie, do góry. A ja bym ci powiedział, że to jest chyba jaź. Bo taki zgarbiony. Zobaczcie, kochani. No i cóż, kochani, wypuszczamy rybkę. Napowietrzymy ją najpierw. O, cześć. Popłynęła, fajne emocje. No i zaczęliśmy nasze wędkarskie wiślane zawody na całego. Jest wynik na razie 1-0-0. Zobaczymy, co nam przyniesie kolejny czas tutaj spędzony nad Wisłą. Ja biorę się za przerzucanie. W międzyczasie, jak widzicie, dwie kamery, jedna dla Was na YouTubie, a na drugiej prowadzę live'a na TikToku. Idę, słuchajcie, po podbierak. Co, Darek? No, a na co tu masz? No ładnie, ładnie szarpnęło. A.
Chuj, albo ściągnął, albo... Będzie się działo, chłop.
Dobrze. <laughs> Cieszę się. Niech się dzieje. Ale ładne było szarpnięcie.
Kurwa, nie.
Jest, siedzi sandaż.
Tego.
Słuchajcie. No, trzymamy kciuki. Na Darka. Justynka też, zobaczcie.
Szybki hol, kurwa, i podbierak od razu. Nie ma co się pierdolić.
Dobra.
Bo nie widzę.
Ja właśnie dobrze słyszałam.
Czekaj, czekaj, idzie na...
Co to było?
Za szybki hol, Darek.
Nie, bo tu jest piach.
Nie, ja pierdziel.
Kurna, ma coś to było dużego.
Maryś, takie żyżki to sobie możesz, kurwa, na wiosnę stosować. No leży, kurwa, ładna, pleciona na radiu w warsztacie.
No.
Kupiona typowo, kurwa, miała być założona.
O, zobaczcie, Justynka się ruszyła.
Zjadłam po prostu, a nie ruszyła się.
A zjadła.
Tutaj wielkie poruszenie.
Adrenalina. <laughs> Tak jest, adrenalina. No cóż, kochani, ja to zwykle mówię. Wisła to takie kasyno, gdzie nie wiesz, kiedy przegrasz, a możesz też wyjść milionerem zwycięski. No tutaj Darek praktycznie prawie rozbił bank, no ale to prawie. Jednak ryba nie dotknęła lądu, nawet jej nie zobaczyliśmy, moi drodzy.
Mała lądu.
Nie zobaczyliśmy jej, ale no trzymaliśmy kciuki, dalej trzymamy. Być może jeszcze w tym odcinku uda się jakiegoś potwora rzecznego złapać. Trzymajcie kciuki, no i cóż, widzimy się oczywiście, jak będzie coś się działo. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj obok mojej żony Darek sam zaproponował, żebym pomiędzy nimi rzucił na szczupaka lub na sandacza. No cóż, spróbujemy, rzucimy. Niech się dzieje. Jeden feder już, kochani, ściągnięty. I siup. No cóż, moi drodzy, po tego drapieżnika rzucamy i siup. Weźmiemy, wsadzimy wędkę tutaj obok, żeby widzowie na live'ie mogli też z powodzeniem śledzić i dopingować brania, jakie może dzisiaj uda nam się jeszcze wydobyć z królowej polskich rzek, czyli Wisły. Ruszył się lekki wiatr, liście spadają. Wisła, kochani. Naprawdę jest pięknie. No może by było jeszcze piękniej, jakby większa ryba zaczepiła się na haczyk, ale jak to się mówi, nie można mieć wszystkiego. Przed chwilą się śmiałem właśnie z Darkiem, bo dwa kruki latały nad nami i krakały, a u nas często, gęsto na YouTubie, jak nagrywam te odcinki, no to wiadomo, wypsnie się jakieś tam bluźnierstwo i wtedy trzeba wykraczyć. Także przydałby mi się taki kruk, by krakał na zawołanie. O, Justynka tam sobie, zobaczcie, jeszcze w oddali krzesełko, spławiczek, obok ma wędzisko, tutaj dwie wędki Darka, ta trzecia jest wbita, ale normalnie koszyczek z haczykiem jest zawinięty, czyli jest nieczynna. A u mnie federek, widzieliście, biały kukurydza, pinka. No i surfcastowa wędka Lexus pomarańczowa, szczęśliwa na jakiegoś drapieżnika. Miejmy nadzieję, że sandacza. Fluorocarbon 30, do tego nieduża uklejka, ciężarek 200. No i cóż, czekamy. Na tamie wojskowej w Gołębiu siedzi dwóch wariatów dzisiaj. No wiadomo, ja z Darkiem dwóch wariatów, a tam jedna wariatka wiślana siedzi na krzesełku i próbuje złapać coś na spławik.
Woła Justynę.
No zobaczymy, co dalej będzie. Na razie cisza, spokój, słoneczko wyszło, mamy lekki wiaterek, flaga jak widzicie bezczynna. No cóż, Wisła.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse.
Zobaczcie, moi drodzy, zmarznięta, ale jaka uśmiechnięta.
Chcę dać świeżą wklejkę?
Ja chętnie poproszę świeżutką, o ile to jest uklejka. Uklejka, tak? No fajnie, dziękuję. Gratulacje, żona, ale niestety na naszych odcinkach Tomczyk wędkuje. Jak sama zapowiedziałaś, uklejki się ała nie liczą. No ładna, ładna. Trzeba będzie świeżutką do wiaderka i zarzucamy. No na razie, kochani, ja prowadzę live'a na razie, jak widzicie, też już ściągnąłem z anteny, bo nic się nie dzieje. Darek miał jedynie fajnego stwora na haku, niestety porwał zestaw. Wynik 1-0-0. No cóż, może ta uklejka od Justynki przyniesie troszeczkę szczęścia. No zobaczymy. Idziemy, moi drodzy, do obozu Papa Smerfa. Zobaczyć, co on tam kombinuje. Jest kukurycka, zobaczcie. Jest czerwony robak. No, powiem ci, że na grubasie tutaj.
No i co z tego, jak nic na tym skubie.
Na grubasie albo wcale. No i w tym wypadku, słuchajcie, jak na razie jest to wcale. Ale cóż, trzeba być dobrej myśli. Nadzieja, jak to się mówi, umiera ostatnia. No i co? I siup.
Niedaleko, bo jest tu mocny uciąg. A ja tu zobaczcie, idę sobie dalej do małżonki. Zobaczyć, co tam u niej. Złowiła jedną rybkę, także już chyba humor się poprawił. Troszkę. Chociaż no na pewno pogoda nie rozpieszcza. Jest zimno, ale jest dobrze ubrana. Także myślę, że daje radę. Jak tam? Może być?
Nie.
Słabiutko. No to jest ładny kawałek wody. Jaka, zobaczcie, jaka czyściutka woda.
Ja nie wiem, czy ten wędki tam nie prosto.
Że co?
Tam.
Co?
Tą wędkę?
Dalej? No dobra, no skoro żona mówi, że tutaj, no to rzucimy troszeczkę dalej w prawą stronę. Tu mamy na sandacza rzucone. No cóż, trzeba się żony słuchać, słuchajcie. Zresztą to jest na jej konto wędka. Także jak ma życzenie.
Tam.
No dobrze, w ten wirek, tak? Dobrze. Chce pani wirek. Patrz, coś uderzyło tutaj.
Dziabnęło ją?
Dziabnęło, no. O, zobaczcie. Tutaj w dół było uderzenie. Ale niestety nie zahaczyło się.
Nie zahaczyło się.
Musiało być uderzenie, nawet nie słyszeliśmy, jak byliśmy może tam gdzieś ten. No rzucę tu na ten wirek na wprost.
Tutaj na wprost.
No dobrze, dobrze, szefowo. Dobrze, dobrze, uwaga. 3, 2, 1. Proszę. Pasuje? No i dobra, no cóż, no. Jak chciała, tak ma. Dajemy dzwona. Ważne, że coś gryzie. Jak coś, kochani, obgryzło, gdzie to jest ta podpórka tutaj. No i przede wszystkim podstawa, popuścimy. Naciągniemy najpierw. O. A teraz dobra, jest trochę popuszczone. Ale tu jest dół, tu jest dół duży. No tak, przede wszystkim można zobaczyć, jak żyłka pod jakim kątem stoi. Przez to możecie, moi drodzy, oszacować, czy jest głęboko, czy nie. No i cóż, oprócz pięknych kamieni i pięknej plaży prowadzę w tej chwili live'a na TikToku. Wcześniej krótki taki godzinny live na YouTubie się ukazał. Coś dla Was, takie smaczki dla tych, którzy się stęsknili. Na YouTubie też staram się robić czasami live'y. No cóż, na razie bieda z nędzą na gołębiu, jak widzicie. Obstawione wszystko. Dziwię się tylko, że szczyt tamy wojskowej nie obstawiono. Najbardziej ich interesuje bardziej tutaj ten teren do tego betonowego takiego, nie wiem, czy to jest betonowe, czy metalowe. Taka część wystająca, oni tam sobie upodobali i rzucają. No cóż, każdy lubi to, co lubi.
O, jeszcze wam pokażę jedną ciekawostkę. Zobaczcie, jak prowadzę live'a. Tutaj ta miejscówka jest pod kątem 30 stopni, nawet może ostrzejszym. I zobaczcie, jaki sobie zrobiłem stelaż na moje siedzisko. No mam nadzieję, że nie spadnę z tego, ale no cóż, warunki są jakie są, wieje. Wracam do live'a, no i widzimy się. Miejmy nadzieję, jak będzie jakiś rzeczny potwór. No słuchajcie, powiem wam, kochani, tak w tajemnicy, że żona zawsze dobrze gotuje, ale ja za barszczykiem nie przepadam takim. Chociaż ten jest smaczny, ale muszę zjeść cały. No to są plusy i minusy właśnie wspólnych wyjazdów. Nie można mówić za głośno, bo jak usłyszy, będzie źle.
Jadłeś?
Jem, jem, jem.
Czy wylałeś?
Nie, nie wylałem, bardzo smaczne, kochanie. No naprawdę. Mega. <laughs> No jem, Justynka, nie patrz się, jest tam kamera, nagrywa się wszystko, możesz sobie cofnąć, jak mi nie wierzysz. No cóż, moi drodzy, trzeba próbować, jeszcze raz próbować. A jak nic się nie dzieje, to kolejny raz próbować i przerzucać. I tak jest i tym razem. Non stop przerzucamy, walczymy o jakąś rybkę. Przed chwilą miałem fajne branie, że coś wreszcie po wielu godzinach puknęło, stuknęło. No zobaczymy, co nam się wydarzy jeszcze tego dnia. Darek za niespełna godzinkę ucieka, my posiedzimy z godzinę dłużej. No cóż, zobaczymy. Na razie bieda, jak to się mówi, bida z nędzą. Dzisiaj kasyno nas oszukuje w postaci Królowej Polski rzek Wisły. Flaga powiewa w różne kierunki, także mamy do czynienia z wiatrem z różnych stron. No i cóż więcej, no na gołębi, jak widzicie, presja wzrasta, coraz więcej wędkarzy. Nawet widzę tam w oddali jeden ma siatkę zarzuconą, także jakieś ryby chyba dzisiaj tam padły. A u nas cisza, spokój, stagnacja na razie. Miejmy nadzieję, że oprócz tego jednego jazia i tego fajnego brania udarka jeszcze coś się na tym odcinku wydarzy. O, ja tu chcę nagrać zakończenie. Jestem. Nie, kleń będzie, myślę, Darek, wiesz?
Ładna ryba, chyba klenik. Albo i karp. Ale ja, kochani, chciałem nagrywać zakończenie. Co to jest? Jaź. Kolejny jaź. Tylko, tylko, patrz. Ale jaja. Ech. Zobaczcie, moi drodzy. Jaki piękny jazio. Jaź kolejny, tak. Super, dzięki za podebranie. Zobaczcie, kochani, jakie ładne, tuściutkie, piękne jazie. Tutaj można spotkać drugi, że tak powiem, osobnik. Dzięki, kolego. Cześć.
Mało.
Fajnie poleciał. Co?
Mało coś.
No mało coś, ale za to, kurde, fajnie, że na wędzisko udało mi się drugi raz swoje złowić. Także wynik, kochani, 2, 0, 0. No i co, moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy. My też kończymy 59. odcinek Tomczyk wędkuje tutaj w Łęce. Jak widzieliście, królowa polskich rzek Wisła dzisiaj nie obdarzyła nas dużą ilością ryb. Udało mi się złowić dwa ładne jazie i tym oto wynikiem 2 punktów wygrywam dzisiejszy odcinek. Darek miał jeszcze możliwość złowienia pięknej ryby, prawdopodobnie był to drapieżnik, który uderzył na uklejkę, no ale cóż, musiał uznać wyższość ryby, która okazała się za mocna na ten zestaw. Justynka jedynie mała jedna ukleja, także dzisiaj na spławik no niestety nie powalczyła, ale tak bywa, kochani, nad Wisłą. Czasami wygracie i złowicie wiele ryb, a czasami wrócicie na tarczy. Jeżeli Wam się podobał odcinek, kochani, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim wspierającym mnie w serwisie Buy Coffee. No i cóż, do zobaczenia, myślę, że za tydzień nad Wisłą. Trzymajcie się, cześć!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think You're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue.